Jeszcze jeden. Dlaczego tam ciało... Co? <laughs> Pomocy. Od ostatniego czasu, jak się widzieliśmy, trochę się zmieniło. Zmieniło się najgorsze. Jestem stratny jeszcze więcej niż byłem, zwłaszcza po dzisiaj. I trzeba to jakoś nadrobić. A jak? Nie mam pojęcia. Dzisiaj z nie wiem ilu ekstrakcji udało uciec mi się tylko raz, więc <laughs> jest tragicznie. Straciłem sporo sprzętu, sporo cierpliwości i sporo pieniędzy. Mam nadzieję, że uda mi się uciec chociaż raz dzisiaj. Dzisiaj z pingiem jest już odrobinę lepiej. Tyle dobrze. Jestem po drugiej stronie mapy, po północnej dokładnie. Bardziej na wschód. Jestem w miarę blisko jednego z sejfu. Prawdopodobnie najbliższy spawn. Znany mi przynajmniej. I spróbujemy go zraszować. Zobaczyć, czy uda nam się dojść tam jako pierwszy i czy uda nam się zdobyć coś ciekawego. Ktoś już tam wbiegł, ale to chyba scav. Wydawało mi się, że słyszałem kroki na blisko. W środku na pewno są skawy, bo już byłoby słychać safe. Owszem, to były skawy. Co tu jest takiego? Pieniądze. Słabo. Troszkę słabo. Bioskaner wezmę, przyda mi się. Pełny magazynek, trójkowa amunicja, nie najgorzej, mogło być lepiej. Uuu, dobra. Teraz jak przynajmniej umrę, zwrócę chociaż z odrobiną lutu. 150 tysięcy, 130, przepraszam. Nie umiem w matematykę. Proszę o wybaczenie. Są na środku, pewnie czekają na zrzut. Ja w to nie zamierzam się bawić samemu. Zobaczę na skanie, czy nikogo nie ma. Nie widzę. Bardziej zależy mi na tym domu. I nie podoba mi się, że tu jest ciało skawa. Czy ktoś tu mógł jednak być? Ale nie w środku. Nie ma nikogo. Także ryzykuję. Chociaż jak to było ciało, to strzelam, że ktoś tu już był i mógł zabrać. Save. Nie, jest jeszcze. Super. Oho! Widziałem kątem oka. Czerwone.
Kurwa, to skaw. Aj, niedobrze. Oj, bardzo niedobrze. Nie mam skanera. Boję się, że ktoś za mną wybiegnie. Idę w jedno miejsce, bo mam do tamtego akurat biura klucz i mam szczerą nadzieję, że nikt inny, kto tu się zrespił, tego klucza nie miał. I że to, co będzie w środku, będzie moje. Wszystko pozamykane. Ta, byli tu. Wszystko przeszukane, wow. Ale chyba to był gracz. Jestem ciekawy, ile tamtemu zabrałem HP. Musiał być na low, bo nie chce mi się wierzyć, że połowę magazynka w niego wypakowałem celnie, a jemu dużo zostało. To jest niemożliwe. Udało się przeżyć w końcu. I w nawet z dobrą ilością lootu, bo ponad 650, niestety żadnego gracza nie udało mi się zabić, było, no nie powiem, że blisko, bo będę się oszukiwał, ale było wystarczająco. Dobra, pora uzupełnić amunicję i lecę dalej. I jestem w tym miejscu, dobra, lecę dalej, nie cofam się, nie idę do tamtego, o Boże, znowu to miejsce. Mam nadzieję, że tym razem tu nie przesiedzę tak długo, jak ostatnio. I chyba dostałem crasha gry. Nie wierzę. I co teraz z itemami? Nie mam pojęcia. O, mogę zrekonektować. Dobra, spróbuję zrekonektować. Mam nadzieję, że nie będę w udupionej pozycji. W sensie mogę, muszę, bo było napisane, że jeżeli tego nie zrobię, stracę wszystkie itemy, jakie miałem. A tego nie chcę. Tak, to przynajmniej będę miał szansę zawalczyć o te itemy, żeby ich nie stracić. Jestem tu, gdzie mnie wywaliło. Okej. Nie siedzę tam, nie ma bata.
Something wrong with my ears?
Nikogo nie było na sejfie. Znowu. Ludzie teraz walczą o te zrzuty, one są chyba bardziej, bardziej drogie. Z lewej słyszę kroki, to są na 100% gracze. Pytanie, czy był sam. I to nawet nie mam za dużo. <laughs> No nie opłacało się to w cholerę. Spróbuję o jego ciało zawalczyć. Oho.
Jeszcze jeden. Nie wiem, gdzie on jest. Dlaczego tam ciało... Co? Super. Na bardziej otwartym terenie to nie mogło być? Prawdopodobnie on miał bioskaner, tego co na górę wyrzuciło. Szkoda, że go na górę wyrzuciło. Naprawdę szkoda. Gdyby był na dole, byłoby mi łatwiej się do niego dostać i mniej ryzykować. Zwłaszcza jak gdzieś tu ma jeszcze kolegę. O! O, jak miło. O, jak miło, naprawdę. Proszę się pokazać. W najbliższym dystansie ich tu nie mam. Okej. Ta gra mnie naprawdę musi nienawidzieć z tym lutem. Dlaczego go tam do góry wywaliło? Nie mam bladego pojęcia. Dobra, powiem tak. Bez ryzyka. Zabawy nie ma. W plecaku... O, miał coś, ale wyrzuciłem jak debil. Biorę plecak ze sobą. I stąd uciekam. Znowu lecę okrężną drogą. Lubię się przy ścianie trzymać. Jestem odrobinę pewniejszy dzięki temu. Byli tu. Oj, to, o, to byli. Zaryzykuję po trochę więcej lutu. Są tu skawy. Drzwi zamknięte. Dobry znak. Otwarty. Złoty zegarek. Wow. Złota amunicja? Zawsze przyjmę. Nieważne jaki kaliber, bo złota to złota. Jestem w moim ulubionym miejscu, dlatego że tu często są jakieś ciekawe rzeczy do znalezienia. Na dodatek jest w miarę spokojnie, ale jak na coś teraz niczego tutaj nie ma ciekawego. Jak z amunicją stoję? Nie ciekawie. Połowa. No super. O, jeszcze na do widzenia jakaś skrzynka mi została. Za 15 tysięcy receiver? Mam coś tu gorszego? Toolbox. To by było wszystko na dzisiaj. Dziękuję wam za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się podobało. Mam nadzieję też, że ta seria wam się całkowicie podoba, bo to jest drugi odcinek, dopiero zaczynamy. Tydzień temu był pierwszy. Za tydzień mam nadzieję, że będzie kolejny. Jeżeli macie jakieś uwagi, zapraszam do komentarzy. Nie zapomnijcie o łapce, o subskrypcji, a ja z wami się żegnam i słyszymy się w następnym filmie czy shorcie.